Siema! Ja jestem Wojtura, w dzisiejszym odcinku jest ze mną Filo.
Dalej jestem ja na kolejnym.
I otwieramy Big Boxa!
Ja najpierw?
Nie, nie ma nic <laughs> u mnie.
A teraz ja?
Tak.
Bo ja mam dwa, nie?
No to otwieraj.
Jest coś! Squeak!
Squeaka trafił. Ja wychodzę. Ja idę.
Jeszcze jest!
Ja idę. Idź ty kurde.
Dobra, już nic w tym drugim. Ej, co jest? Mam misję za tysiąc!
A idź z tobą ty dziadu jeden.
Mam misję za tysiąc! Wygraj piętnaście razy.
Idź ty kurde.
Daję mu punkty.
Squeaka trafił.
Daję mu punkty.
Ja szczerze zrobię, jakbyś trafił tą Amber. Ale Squeaka trafiłeś.
Dobra, cicho.
Aż ktoś dołączył do klubu.
Uwielbiam cię, Squeak.
Aż ktoś dołączył do klubu.
Squeak, jesteś najlepszy.
Idź ty kurde.
Dobra.
Teraz na luzie wbijesz dwadzieścia dwa ka.
S mam trzecią moc.
Mm. Idź ty kurde.
No co ty robisz, człowieku?
Idź.
No weź. No dlaczego?
Bo jesteś oszustem.
Ale Squeak nie jest też taką dobrą postacią na trzeciej mocy.
Zaraz kupię sto siedemdziesiąt gramów i też odblokowuję postać. <laughs>
Dobra, to kup. Mi to nie przeszkadza, ja Squeaka mam, jestem bardziej zadowolony niż jakiś epic.
Dobra, bo jak ty trafiasz milion postaci.
Widzisz, a Filip Białowiec mówił, że trafił Squeaka.
A trafił?
Mówił, że ja trafię. A trafiłem.
Czemu gadżetu nie mogłeś trafić?
No, ja już trafiłem pięć miliardów tych gadżetów ostatnio.
No i co?
A tam mam fajną emotkę. Ale ja gram na boty, ale szkoda, że gram na boty.
Jeszcze zobaczymy, jeszcze pożałujesz.
Co kupujesz itemy?
No mogę kupić. trzysta sześćdziesiąt.
Kupiłeś?
Nie, ale mogę kupić trzysta sześćdziesiąt.
Nie!
To, to dwa tysiące.
Nie możesz.
Mogę.
Nie pozwalam ci.
Ale ja, ja pozwalam.
Będę miał dwa big boxy kolejne.
Nie, już nie otwieraj, już ci wystarczy.
Jak się wkurzył.
<laughs> Ale wyskoczyłem. El Primo! Nie.
Co jest? Dobra, weszło do strefy. Ten Squeak jest jednak przepiękny. Jutro będę miał czwartą albo piątą postać.
Nie, już wystarczy.
Nie.
Co jeszcze? Może pojutrze będziesz miał gadżet?
Tak. No, żebyś wiedział.
Tak. Jeżeli trafisz Amberkę przez dwa dni, to...
No i jeszcze Belle.
To już po tobie. To wychodzę z klubu, wywal...
Jezu, miałem trafić ostatniego.
to wychodzę z klubu, wywalam się ze znajomych.
Czego?
Bo masz takiego farta porąbanego.
Nie no chłopie, ja po prostu, po prostu trafiłem Squeaka, no trafiłem pięć miliardów gadżetów ostatnio w trzy dni.
A ja wiesz co ostatnio trafiłem?
Co?
Pięć dni temu gadżet dla Tika.
Ja trafiłem pięć miliardów tych gadżetów.
Ja też pięć miliardów. Jak ty możesz trafić jakiegoś mitycznego, ja nawet epickiego nie mogę, pa-, pa-, Piperki nawet nie mogę trafić. Gale'a nawet nie mogę trafić.
Nie mogę z siebie. <laughs> Trafiłem Squeaka, a ten nawet Gale'a nie potrafi.
Masz takiego farta porąbanego.
O, double kill, ale piękny double kill.
A idź z tobą, bo, ty, bo jak ty grasz na boty.
Co? Nie moja wina, że ten Squeak jest tak piękną postacią.
A ja mam przynajmniej szalkę na dwudziestej piątej randze, a ty co masz?
Dobra, ja niedługo wbiję Squeaka, zobaczysz.
Jakiegoś <laughs> słabego Leona.
Najpierw Leona.
Czekaj chwilę.
Co?
No, mów.
Nic, po prostu Squeaka mam. Szczerze.
On trafił.
Może jeszcze Amber się trafi.
Pułkownik Raps go stworzył. Ej, to masz coś połączonego, bo Raps go stworzył.
Co mam połączonego?
No bo trafiłeś Rapsa, a Raps jest połączony z Squeakiem, bo Raps stworzył Squeaka.
No to i tak.
A ostatnią postać, jaką trafiłeś przed Squeakiem, to był chyba Raps.
Mm, nie.
Co?
Chyba Spike.
Aha.
O Boże, ja mam jedenaście par cubów.
Dobra, bo ty grasz na boty.
Ciekawe, czy kiedyś wbijesz trzydziestą piątą rangę.
Co?
Ciekawe, czy kiedyś wbijesz trzydziestą piątą rangę.
Oglądaj się, oglądaj jak się gra Squeakiem.
Nie.
Tak.
Nie będę tego dziada oglądał.
Wiedziałem, człowieku, Squeak najlepsza postać.
Ja tu Karlem wygrywam.
Co?
Ja tu Karlem wygrywam.
Nie.
Tak. Jeszcze zobaczysz, będę miał czternaście ka i cię prześcignę.
czternaście ka dopiero ja będę miał dwadzieścia dwa, bo trafiłem Squeaka.
Bo jak ty masz, yy, ho, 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 prawie dwadzieścia postaci więcej.
dwadzieścia jeden pięćset.
Ty masz, bo jak ty masz o prawie dwadzieścia postaci więcej.
Boże, przecież ja gram z jakimś Stu, który nawet strzelać nie potrafi.
Czekaj chwilę. No i na koniec konkurs, więc widzimy się już w kole fortuny. To jest w ogóle pierwsza tura, więc kto chce się tam znaleźć, musi wpisać w komentarzu. I losuję. Nie zgadniesz, kto wygrał.
Ja?
Nie.
To...
Nie powiem, musisz na odcinku zobaczyć.
Staszek.
Blisko.
Co?
Blisko.
Tomek.
Nie. Dobra, zobaczysz na odcinku. To jeszcze ten. To jeszcze jedno. Dobra, widzowie, patrzymy, ile musi mieć Filip, żeby być w Polsce takim jednym z najlepszych. Yy, w top dwieście musisz mieć sześćset trzydzieści cztery.
Ile?
sześćset trzydzieści cztery.
Boże, ja tego nigdy nie będę miał.
Ale gościu ma e, dziewiątą moc na Squeaku.
No tak, to ja, ja też niedługo będę mógł wymaksować zapewne, bo tylko monet będę potrzebował. Bo punktów mam dużo.
Mhm. Ja ci mogę dać trzysta jeden.
Wiesz, dlaczego mam do niego dużo punktów?
Czemu?
Bo miałem pięćset i sto.
Aha. sześćset punktów sobie.
Mam sześćset punktów. Już mam go na trzeciej mocy, więc nie jest taki słaby.
To za niedługo będziesz miał na czwartej.
No, tylko potrzebuję no, jakieś dwadzieścia monet.
To ja ci... To szkoda, że nie można sobie pożyczać.
Dzisiaj będę mógł mieć, bo jak Biję Squeaka, jak zrobię te piętnaście winów. I wtedy.
Aha.
Bo to jest misja za tysiąc, nie?
Ale jaki fart.
Kurde, ta Belle jest mocna.
A jak ja, a ja tu Karlem cisnę.
I to już nie wygląda jak bot. To jest nawet spoko gracz. Aż mam piątą rangę, ale... Dlatego się zdziwiłem właśnie.
Dopiero?
No, bo jakaś Belle mnie prawie porobiła. Znaczy to może to może też dlatego, że...
A u mnie ten. Ka, u mnie ten. Nani weszła do strefy.
Też być dlatego, że po prostu nie, jeszcze mało grałem tym Squeakiem, nie? I za dobry nie jestem.
Podjazd do Dynamike'a! Dzięki za cubesy.
Czyli chwila, potrzebuję na Squeaku jakieś sześćset pięćdziesiąt, żeby, żeby wygrać tą gierkę, nie?
Jak ja tu mam easy win. Dobra, jeszcze zobaczę, jak ty grasz sobie tym squeakiem. Nie jest fajne.
<laughs> Ten mi zazdrości, że trafiłem Squeaka. O nie!
Hm?
Co?
Colette go porobi. I Amber go porobiła. Nie Colette.
Ja daję zagrać ponownie.
Dobra, ostat-, ostatnia gra.
A co, oglądasz mnie? Czy grasz sam?
No ten już zaczął grę.
No tak. To dałem zagrać ponownie.
Ten go bo, bo go pociśnie.
Tak, go po, bo go porobi, jak ja już go zabijam.
Ale dużo ci zrobi. <laughs> Jaki pech.
O nie, zostaw mnie Szelka. Agresywna Szelka.
Dawaj, Szelka, porób go. Uważaj. Dobra, to z tobą nie gra.
Charlie Daryl. Okej, okej.
Ostatnia gra i koniec odcinka.
Daryl!
Filip.
Daryl mi wyskoczył z krzaków.
Filip.
Ale spokojnie, żyje.
Filip.
No.
To jest taka osoba, co ma mniej pucharków niż yy, dziesięć ka. Kto ma mniej pucharków niż dziesięć ka?
Czekaj, ja muszę pomyśleć.
I kogo dałem na koło fortuny?
Mm. Czekaj, popatrzę do swoich znań, poczekaj. Spadaj, Oliwia jakaś mnie zaprasza.
Bo masz Squeaka.
Skrót, znaj. Co?
Bo masz Squeaka.
Ej, Łukasz wygrał?
Nie.
Kto? Ja nikogo nie mam, który ma...
Nie z naszej klasy.
Antek?
Kto?
Antek?
Jak Ant... A gdzie chodzi Antek?
Dobra, ja nie wiem. Kto? Ja nie mam nikogo, kto, kto ma dziesięć, mniej niż dziesięć k z naszej klasy. Janek?
Nie z naszej klasy.
Nie?
Nie.
Ja nie wiem kto. Nie z naszej klasy.
Kto to może być? Dobra. Na razie, widzowie.
Tak.